Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gadamy o plażowaniu. A co za tym idzie, o odwiecznych dylematach i rozterkach kobiecych, czy malować się na plaży, czy nie. Jeśli się pomalować, to jak zrobić ten makijaż, żeby on był, ale żeby go nie było widać i tak dalej, i tak dalej. Ja Wam powiem, jakie jest moje podejście do makijażu, do plażowania w makijażu. Jak ja robię, czy ja się maluję, czy się nie maluję, kiedy się maluję, kiedy się nie maluję na tą plażę. I myślę, że będzie ciekawie, ja się trochę nagadam, trochę też z Wami się pomaluję, zrobię ten swój plażowy makijaż, nie makijaż. Pokażę Wam kilka moich trików, więc zapraszam na odcinek. Zacznijmy może od tego, czy ja się maluję na plaży. No więc tak, moje stanowisko <laughs> jest następujące. Jeżeli idę na plażę i mam się fajnie bawić, chcę się opalać, chcę się po prostu zrelaksować, po prostu chcę się, nie wiem, scalić z przyrodą, z wodą i po prostu chcę być i po prostu chcę nie myśleć o tym, jak wyglądam, co mam na twarzy, czy mi zaraz, wiecie, nie poleci maskara, nie spłynie po policzku coś i tak dalej. To ja po prostu w ogóle nie maluję się, absolutnie, totalnie u mnie nie zobaczycie grama niczego, nawet podkładu, tylko i wyłącznie SPF. Zaraz wrócimy do tego, co używam, jeśli chodzi o SPF. Natomiast drugi przypadek, jeżeli idę na plażę, wiem, że będę sobie na deptaku chodzić, czy idę na spacer, jakby nie rozbieram się, nie wchodzę do wody, czyli to jest taka jakby krótka obecność na plaży przy okazji czegoś, no to oczywiście jakiś tam lekki makijaż musowo, bo wtedy się po prostu lepiej czuję sama ze sobą, natomiast też nie nawalam na siebie tapety, wiedząc, że będzie gorąco, że będzie słońce i tak dalej. Robię tak zwany make-up no make-up. Prawie tam nic nie ma na tej buzi, ale jednocześnie coś jest i ja <laughs> jestem wtedy zadowolona, bo czuję się dobrze kobieco, czuję się zadbana i taka, wiecie, po prostu w punkcik, w punkcik, że tak powiem. Więc o tym też zaraz będziemy mówić. No i jest jeszcze jeden przypadek, kiedy idę na plażę, a później wiem, że idę na przykład, nie wiem, na obiad z przyjaciółmi po tej plaży, idziemy razem. No to też jest tak jakby trzeci przypadek, kiedy idę na plażę niepomalowana, a później szybciutko po prostu robię makijaż sobie taki, wiecie, ala makijaż, też taki make-up no make-up i wtedy też czuję się dobrze. No i właśnie taki mój make-up no make-up plażowy zaraz Wam pokażę, ale zanim to jeszcze powiem o czymś ważnym. Jeżeli idziemy na plażę, jeżeli idę na plażę, czy idę, bo teraz może rzadziej chodzę na plażę, bardziej chodzę na łódeczkę. Mamy żaglówkę, która stoi Na Olsztyńskim Jeziorze od maja i po prostu wsiadamy na tą żaglówkę i z żaglówki wchodzimy do wody, więc jakby nie korzystam z takiej plaży, gdzie są ludzie koło mnie. Aczkolwiek to dla mnie nie ma żadnego znaczenia, bo ja jakby robiąc czy nie robiąc makijaż, nie kieruję się tym, czy ktoś na mnie patrzy, czy nie. No bo wiecie, <laughs> no, jakby na Instagramie obserwuje mnie około 20 tysięcy osób i ci ludzie już mnie widzieli bez makijażu, więc naprawdę mi to nie robi żadnej różnicy. Natomiast jakby chcę powiedzieć, że nie korzystam w tej chwili z plaży po prostu, bo mam łódkę i z łódki schodzę do jeziora, bo powiem Wam, że u nas Olsztyńskie Jezioro jest w tej chwili tak zarośnięte i tak zanieczyszczone tym, że kwitnie, że nie zdecydowałabym się wejść od brzegu, płyniemy sobie gdzieś tam na głębinę i sobie wtedy z łódki schodzimy, kąpiemy się i wtedy jest po prostu czyściej, przyjemniej i fajniej po prostu. Dobra, ale jeszcze zanim przejdziemy do makijażu, chciałam Wam powiedzieć o czymś, bez czego się w tej chwili nie ruszam na słońce i jest to mój krem, który chroni moją skórę. Ja smaruję zawsze twarz, smaruję szyję, smaruję dekolt tą oto 50 i chciałam Wam powiedzieć o tym kremie, dlatego że to jest pierwszy krem, który, no chyba od kilku lat, który zaczęłam używać chyba pod koniec maja i cały czas używam. Słuchajcie, to już jest druga tubeczka i cały czas używam i nic mi się nie dzieje z cerą. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda. Tak wygląda. Firma Sesderma. Jest to krem, który występuje w dwóch formułach. Jedna jest dla skóry normalnej w postaci kremu, druga jest w postaci takiego lżejszego kremu żelu, która jest ta postać dla cery tłustej i mieszanej. Ja mam tą normalny krem i myślę sobie, że ten krem jest na tyle fajny, na tyle mi się sprawdził, że przeczytam Wam, co pisze o nim w internecie. Koszt tego kremu od 100 do 120 zł, w zależności oczywiście od sklepu. Ja tutaj mam sklep topestetic.pl i tam jest napisane, że ten krem naprawia uszkodzenia w DNA komórkowym, jednocześnie chroniąc skórę. W swym składzie posiada enzymy reparacyjne oraz fotolizy, które w kontakcie ze światłem ulegają aktywacji. Poprzez zamknięcie w liposomach w skuteczny sposób wnikają do najgłębszych warstw skóry. Dzięki filtrom fizycznym najnowszej generacji zapewniają skuteczną ochronę skóry przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych Kosmetyk posiada konsystencję lekkiego kremu, idealnie się wchłania, nie pozostawiając tłustego filmu i rzeczywiście tak jest, naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda na skórze. Może być stosowany przez dzieci od 3. roku życia, wskazania: ochrona słoneczna, każdy typ cery, naprawa uszkodzonej skóry, fotostarzenie. Dobra, to by było na tyle, ja się teraz do Was przybliżam i robimy taki mój make-up, no make-up. Przy okazji wypróbujemy sobie jeden fajny kosmetyk, który testuję od 2-3 dni. No i powiem, że jestem pod wrażeniem, więc potestujemy go razem. Ja się przybliżam i jedziemy z makijażem. Dobra, jestem bliżej, związałam włosy, żeby nie przeszkadzały i od razu przechodzimy do konkretów. Opowiem Wam, jakie triki ja stosuję, żeby ten makijaż był, ale żeby go nie było widać. I przede wszystkim nakładam bardzo leciutki podkład albo krem CC. Ostatnio też próbowałam z kremem DD od Paese, ale on jednakowoż wygląda mocno kryjąco. Jeżeli mam mocny podkład, mieszam sobie z kremem, robiąc samemu taki krem CC. On wtedy, ten podkład jest taki leciutki, tak? Troszeczkę też widać strukturę skóry. Oczywiście ta skóra im lepiej wygląda, czyli im lepiej jest wypielęgnowana, tym to lepiej wygląda finalnie, oczywiście, że tak. Natomiast jeżeli są jakieś niedoskonałości, to mamy coś takiego jak korektor. I ja sobie też skorzystam, bo ja mam tutaj takie zaczerwienienia. Ja sobie po prostu skorzystam z tego korektora i najpierw zniweluję sobie moje zaczerwienienia. Biorę odrobinę i wklepuję. Skóra wygląda mniej więcej jednolicie. I teraz tak, kiedy jeszcze miałam taką bardziej tłustą skórę, nakładałam sobie matującą bazę pod podkład, jeżeli podkład był rozświetlający, tak? Ta baza powodowała to, że po prostu skóra mi się mocno nie wyświecała. Natomiast w tej chwili uważam, że tego nie potrzebuję. Zresztą ja lubię taki po prostu świetlisty, oczywiście nie spocony, ale taki naturalny glow skóry, mi to nie przeszkadza, więc tego nie będę robić. Ok, i teraz przechodzimy do tego oto kosmetyku od Pure. 4 w 1 Tinted Moisturizer. 4 w 1, co oznacza, że jest to krem, jest to baza, jest to podkład pod Pod mineralny puder od Pure i coś, co nam chroni skórę, bo ma SPF 20. I jest bardzo fajna, świetlista, lekka konsystencja. Kryje niewiele, bo ja już to sobie używam od kilku dni. Natomiast spodobało mi się na tyle, że po prostu ze mną zostało i ja tego totalnie używam, więc jedziemy z tym, jedziemy z tym, pokażę Wam, jak to wygląda. Ja sobie nakładam najpierw niewielką ilość, tak jak kremu, nakładam na czoło, na policzki i po prostu sobie wsmarowuję dłonią, ręką. Oczywiście już wiem, że wzięłam tego za mało. Dołożę sobie znowu jakąś taką niewielką ilość i ładnie to rozsmaruję po twarzy. Muszę sobie podjechać tutaj z lusterkiem, bo nie będę widziała. I od razu widać, prawda, że produkt jest nawilżający, bo skóra się świeci, ma taki swój naturalny glow. Nie ma mocnego krycia. Doklepię sobie jeszcze tego produktu gąbeczką, bo jeszcze tego nie robiłam, szczerze mówiąc. Chciałabym zobaczyć, jak to się tutaj będzie zachowywało po doklepaniu. Ok, ja specjalnie najechałam tym produktem na usta, żebyście widziały, jak niewiele kryje ten podkład, bo ja teraz zmażę sobie. Nie lubię tego uczucia, jak podkład ten mam na ustach, chociaż czasami po prostu zapominam. I później na filmie jestem taka blado usta. Natomiast jakby koloryt cery został wyrównany. Zobaczcie, ładnie to wygląda całość. Przynajmniej no, mi się podoba. Ja nie czuję potrzeby teraz przypudrowania tego, mimo że buzia mi się błyszczy, to mi to generalnie nie przeszkadza. Następny krok w tym makijażu to będą brwi. I tutaj słuchajcie, ja nie używam pomady, nie używam kredki, biorę tylko sobie, tutaj akurat mam Gimme Brow od Benefitu. Taki kosmetyk, który pewnie większość z Was zna. Genialna maskara do brwi. I tą maskarą po prostu tylko przeczesuję brwi, żeby one były jak najbardziej naturalne. Muszysko mi jakieś wpadło, nie wiem, czy Wy słyszycie to muszysko. Ok.
I popatrzcie na różnicę, tak? Tu jest brew umalowana, czyli przeczesana maskarą, tutaj bez. Powiem Wam, że to nie będzie może jakby idealnie wyglądało, dlatego że ja mam dwie różne brwi, ale specjalnie ja sobie zostawiam, jakby to powiedzieć, specjalnie sobie zostawiam na ten czas taką naturalność. Po prostu, nie wiem, no tak mi, wiecie, jakoś pasuje do kapelusza, do słońca, taka naturalna, totalnie naturalna buzia, więc to tylko jest tak naprawdę lekkie podkreślenie i upiększenie mojej twarzy.
Drunk. I've never seen you clearer than now.
Tak to wygląda finalnie. Finalnie jest to po prostu rozmierzwiona brew, <laughs> troszeczkę przyciemniona, żeby oko było bardziej wyraźne. Dobrze, jeszcze jeżeli chodzi o twarz, to jakby w tym makijażu ja w ogóle nie używam bronzera, natomiast idzie w ruch róż. I tutaj używam mojego ukochańca ostatniego, kremowy róż od Fenty Beauty o tak pięknym kolorze. No piękny jest, naprawdę. Moje dwa ukochańce teraz to jest Fenty Beauty, właśnie ten kremowy róż bez żadnych tam drobinek. No i róż z konturowni od Hani. Jest tak piękny, że po prostu cały czas żałuję, że ta konturownia, że te brązy z konturowni są nie moje i czekam, słuchajcie, na ciepłą edycję ciepłych brązów, więc na razie tylko zadowalam się różem, ale tutaj dzisiaj w tym makijażu ubieram na buzię róż od Fenty i róż ten nałożę gąbeczką. Robię to lekko, przykładając tylko gąbeczkę tutaj do różu. Jest to bardzo duży pigment, więc trzeba to robić ostrożnie. I tego różu naprawdę biorę odrobinę, żeby tylko odrobinę tak przyróżowić policzki. Wtedy buzia wygląda bardziej świeżo. Nie konturuję już jej i zostawiam w ten sposób. Zobaczcie, tak to wygląda. Buzia totalnie naturalna, bez żadnego konturowania, bez niczego, taka prawie że sauté. Właściwie to o to chodzi tutaj w tym makijażu, żeby nie było widać, że coś jest. <laughs> Także wydaje się, że ten produkt 4 w 1 jest bardzo fajny do tego, dlatego że ma w sobie pielęgnację, ma w sobie ochronę. Jeszcze jedynie dwa kroki, które robię w tym makijażu, to jest wytuszowanie rzęs i nałożenie Takiej niezobowiązującej kredki, o niezobowiązującym kolorze, o takim kolorze, który gdy się wytrze, jakby nie będzie go <laughs> brakować mi na ustach. I tutaj jeszcze jedna rzecz, na którą zawsze muszę uważać, to, że nie mam przyciemnionej linii rzęs, nie mam nałożonego żadnego cienia na oko, więc trzeba <laughs> uważać, żeby tym tuszem nie pobrudzić się za bardzo, bo po prostu będzie widać każde pobrudzenie powieki będzie po prostu widać, więc muszę to robić ostrożnie.
Flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I
No już jestem prawie gotowa do wyjścia, jeszcze tylko zostały usta. Na ustach ląduje kredka Honest Beauty o kolorze Fig 95A. Kolor zbliżony do koloru moich ust, więc jak się troszkę wytrze czy zje, nie będzie mi jej mocno brakowało.
don't know if it's real, 'cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on.
No dobra, tak to wygląda finalnie, co powiecie? <laughs> Ja powiem Wam, że właśnie się przygotowałam razem z Wami do wyjścia ze znajomymi na jachcik. Później jeszcze podpływamy na molo, na fajną szamkę na przystań, więc będzie na pewno sympatycznie. Ja się będę bardzo dobrze czuła, dlatego że mam jednakowoż make-up no make-up na sobie, więc czuję się kobieco, czuję się zadbanie. Taka jeszcze podpowiedź ode mnie. Biorę zawsze ze sobą kredkę, biorę zawsze ze sobą ten lekki podkład. Jakby co, to mogę sobie go doklepać. Kredka też może mi posłużyć jako róż. Wystarczy po prostu dotknąć opuszkami palców i przenieść to wszystko na policzki. Także jest tak zwane wash and go i do ust, i do policzków. Taka moja podpowiedź na przyszłość. I jeszcze chciałam słowem już zakończenia powiedzieć Wam jedną rzecz. Ja bardzo często kiedyś jeszcze wyjeżdżając nad morze widziałam takie scenki rodzajowe, kiedy to tata z dziećmi był w morzu, kąpali się, a tak niepewnie przy brzegu stała mama, no i tamte dzieciaki oczywiście próbowały ją zachęcić, chodź mamuś, chodź się kąpiemy. No a mamusia tylko stała i krzyczała, tylko mnie nie chlapcie, bo mi się tusz do rzęs Rozpłynie, albo tylko mi nie chlapcie na głowę, na włosy. Moja mama tak zawsze krzyczała, tylko mi nie chlap na włosy, tylko mi nie chlap na włosy. Także ona zawsze jak płynęła, to ta głowa musiała być tak na górze, słuchajcie, nie można było do niej podpływać, dlatego że ona miała zrobioną fryzurę i tej fryzury nie można było po prostu zepsuć, bo już jak jej się zepsuło fryzurę, to była zabawa popsuta. Tak sobie pomyślałam, że człowiek na własne życzenie się trochę ogranicza. Zobaczcie, jakby było lepiej tej kobiecie stojącej na brzegu, jeśli mogłaby po prostu wparować do tej wody i bawić się razem z dziećmi, nie mając tego makijażu na twarzy. Jak lepiej by było też mojej mamie, która bez przerwy uważała na te swoje włosy, po prostu móc zanurzyć głowę w jeziorze czy w morzu i nie przejmować się tymi włosami. No trudno, zmoczyły się, to zwiążę w kucyk i nie wiem, przyjdę do hotelu, to sobie te włosy umyję, wysuszę i będę wtedy piękna. Natomiast mam wrażenie, że my czasami sami sobie robimy krzywdę, wsadzając się w jakieś takie dziwne ramy, schematy i boimy się jakby wyjść z nich. Uważam, że ja wiem, bo ja, słuchajcie, sama byłam naprawdę przez wiele lat takim kimś stojącym na brzegu, bo tak mnie tak nauczyła też moja mama, tak, że najpierw musisz być piękna, a później możesz być kimkolwiek zechcesz, nie? Natomiast ja w pewnym momencie uwolniłam się od tego stereotypu i uważam, że słuchajcie, życie jest za krótkie, żeby tak się ograniczać. Ja zawsze po prostu jak jadę nad jezioro, czy jadę nad morze i wiem, że to będzie po prostu szaleństwo, to jest to szaleństwo od początku do końca i co z tego, że mnie ktoś zobaczy bez makijażu. <laughs> No i co? Także moje drogie, moi drodzy, zachęcam do tego, żeby troszeczkę zluzować, żeby zobaczyć, jak to jest tak na 100% połączyć się z naturą, z morzem, ze słońcem, z wodą, z rzeką, nie wiem, z czymkolwiek. W każdym razie dać się ponieść po prostu, żeby nie było żadnych zahamowań typu tusz mi się rozmarzy, bo to jest po prostu słabe, dla nas jest słabe. Dla nas jest słabe i psuje nam zabawę. Tak. Także kochani, korzystajcie z moich mądrości. Nie wiem, czy one są mądrościami, w każdym razie ja do tego tak podchodzę i chciałam Wam o tym właśnie powiedzieć. No cóż, spieszę się teraz już, także wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.